Przed mną znajduje się ZTE Blade A75 i dzisiaj chciałbym pokazać, jak można włączyć i używać schowka klawiatury. Najpierw uzyskaj dostęp do swojej klawiatury i kliknij tę ikonę w lewym górnym rogu. Teraz naciśnij schowek i aby włączyć jego skrót, użyj tego przełącznika obok, aby pokazać schowek na pasku narzędzi. Następnie wróć, skopiuj, wytnij tekst i stuknij w niego na górze swojej klawiatury, aby wkleić go od razu. Jeśli chcesz wkleić to później, kliknij skrót schowka i kliknij na niego tutaj. Aby przypiąć, użyj tej pineski po lewej stronie. Możesz ją odpiąć w ten sam sposób. Aby usunąć, stuknij w tę pineskę po prawej stronie. Aby dodać coś do swojego schowka stąd, naciśnij, dodaj nowy klip, pisz cokolwiek chcesz i wybierz zapisz. Jeśli chcesz wyłączyć skrót schowka, użyj tego samego, żółtego przełącznika. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!